Agata nie doczekała się powrotu chłopaka matki. Liczy, że Olek nie pojawi się więcej w ich życiu.
Cześć.
Cześć.
Jak się czujesz po wczorajszym?
Dobrze.
Pewnie nie jest ci łatwo.
Dlaczego?
Bo zerwałaś z Olkiem.
Wcale nie.
Jak to?
Olek mi się oświadczył, a ja powiedziałam tak.
Zwariowałaś? Przecież jego była jest w ciąży.
Olek będzie jej pomagał, będzie płacił alimenty.
Nie.
No przestraszył się chłopak, że mnie straci i mi się oświadczył.
To jest jakieś wariactwo. Czy ty nie rozumiesz, że ten chłopak to oszust?
Oszust.
Chcę położyć łapę na twoim majątku.
<laughs> Na jakim majątku? Przecież ja nic nie mam.
Masz! Mieszkanie.
Agatko, ja zamierzam długo żyć. Ty naprawdę uważasz, że Olek będzie czekał 30 lat, żeby dostać M3 w obskurnym bloku? Prawda jest taka, że ma więcej kasy ode mnie.
No, akurat pracuję na myjni.
Tak, i w modnym barze. Średnią krajową wyciąga z samych napiwków. Powiedz mi jedno. Dlaczego ty nie chcesz, żebym ja była szczęśliwa?
Właśnie próbuję cię uratować przed nieszczęściem.
Jak masz mi wiecznie gadać na Olka, to lepiej tu nie przychodź. Zwłaszcza przez najbliższe 3 dni. Olek zabiera mnie do Barcelony. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy mogę panu pomóc?
Chciałbym zarezerwować tor.
Oczywiście.
Cześć.
Cześć. Na kiedy?
Poniedziałek.
Zaręczyny? Myślałam, że pogoni gówniarza, a ona brnie w ten komiczny związek. Nie wiem, co robić, żeby przemówić jej do rozsądku.
Jestem dużą dziewczynką i Agata nie będzie mną dyrygowała. Czy wolałabym, żeby Olek nie miał dziecka w drodze? No oczywiście. Ale nie pozwolę, żeby to zniszczyło naszą relację. Zwłaszcza, że Olek nie kocha tej dziewczyny. To była klasyczna wpadka.